A więc jesteś fotografem i martwisz się, że nie postujesz codziennie na Instagramie, że Twoja strona jest nie do końca ogarnięta, że Twój Facebook wygląda jak po wybuchu bomby atomowej lub osiedle w Czarnobylu, ale jeśli wytrwasz do końca tego filmu, to gwarantuję Ci, że poczujesz się lepiej. Przy okazji, jeżeli widzimy się tutaj po raz pierwszy, nazywam się Jacek Siwko, a to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam o tym, jak robić lepsze zdjęcia i jak zarabiać na fotografii oraz dzięki niej. Więc jeżeli którykolwiek z tych tematów wydaje Ci się interesujący, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Ryzik chyba w porządku, dobra. Mózgu. Jako fotografowie często wpadamy w taką pułapkę perfekcjonizmu. Chcemy być najlepszymi fotografami na świecie. Stawiamy sobie bardzo wygórowane cele i proszę, nie zrozumcie mnie źle. Jestem za tym, żeby stawiać przed sobą ambitne plany, realizować te cele krok po kroku, ale w pewnym momencie trzeba dać sobie moment oddechu, spojrzeć na swoją sytuację trochę z innej perspektywy, jakby wyjść z samego siebie i ocenić, czy jest lepiej niż było na przykład dwa lata temu. Proszę, żebyście zastanowili się nad tym, gdzie byliście jeszcze dwa lata temu ze swoją fotografią. Czy zarabialiście już na zdjęciach? Ile sesji rocznie realizowaliście? Ile ślubów zamawiały sobie u Was pary? Ile sesji rodzinnych? Ile zleceń dla firm robiliście? I być może oglądają mnie też osoby, które dopiero zaczynają z fotografią. Więc na przykład dwa lata temu kupowały dopiero swój pierwszy aparat, a dziś rozumieją, co to jest ekspozycja, wiedzą, jak zrobić zdjęcie z lampą błyskową. Zastanówcie się proszę nad tym i zobaczycie, że przez te ostatnie dwa lata zrobiliście naprawdę duży skok. Ambicje są fajne, ale trzeba też zaakceptować z otwartą przyłbicą to, gdzie się znajduje człowiek teraz. Jeżeli ktoś z Was zrobił na przykład w tym roku kilka sesji rodzinnych i zastanowi się nad tym, że przecież dla tych osób były to najważniejsze zdjęcia, jakie, jakie zrobiono im w tym roku. Oglądano je z miłością, z rozrzewnieniem wracano do tych chwil, kiedy ci ludzie pozowali przed Twoim aparatem. Mało tego, domyślam się, że każdy z Was oglądających ten kanał ma jakieś swoje konto na Instagramie, ma tam powyżej dwudziestu obserwujących, nawet czasami po kilka tysięcy. No to zastanówcie się, po co są ci ludzie? Czy ci ludzie naprawdę niczego nie widzą w Twojej fotografii? Czy ci ludzie są tam z przypadku? Zapłaciłeś im, żeby Cię śledzili? Zapłaciłeś tym ludziom, żeby lajkowali każde Twoje kolejne zdjęcie? No domyślam się, że nie. Oni już w tej chwili doceniają to, co robisz, podoba im się Twoja praca, chcą Cię wesprzeć, wyrazić swoje poparcie dla tego, co robisz, dla tego, co swoją fotografią reprezentujesz. I nieważne, co Ty uważasz w tej chwili o swoich zdjęciach, że one mogłyby być lepsze, lepiej skadrowane, lepiej naświetlone i w ogóle lepszym sprzętem na przykład robione. Dla tych ludzi, którzy odzywają się do Ciebie, chcą się z Tobą umówić, chcą zamówić u Ciebie zdjęcia, dla nich Ty jesteś już najlepszym fotografem na świecie. I jeśli zaczniesz myśleć w ten sposób, że dla dwudziestu, nawet dla dziesięciu osób rocznie Ty jesteś najlepszym fotografem na świecie, To zobacz, jak się zmienia perspektywa. Już wtedy nie potrzebujesz brać udziału w tym konkursie na najlepszego fotografa świata, bo nie ma takiego konkursu, nie ma takiej możliwości, żeby ktoś obiektywnie mógł stwierdzić, że ja jestem najlepszym fotografem, że ktoś tam jest lepszym fotografem. Nie ma takiej opcji. Decydują właśnie nasi fani, nasi odbiorcy, nasi klienci, ci, którzy poświęcą czas, ci, którzy poświęcą swoje pieniądze na to, żeby zamówić nasze zdjęcia, a nawet ci, którzy tylko i wyłącznie śledzą nasz profil na Instagramie czy na Facebooku, czy wchodzą na naszą stronę namiętnie, oglądają te zdjęcia i są takimi cichymi fanami. I taka mała uwaga na marginesie tych ludzi, którzy milczą, ale śledzą Ciebie, śledzą Twój postęp, patrzą na to, co Ty robisz, jest znacznie więcej niż tych, którzy piszą Ci komentarze, którzy lajkują Ci, serduszkują Twoje zdjęcia, którzy zostawiają swoje komentarze pod wpisami na blogu. Uwierzcie mi, że ja miałem kiedyś taką wielką rozterkę, że o, nikt mi tutaj prawie nie komentuje tych zdjęć, nikt nie lajkuje tych zdjęć na Instagramie, a nagle pomyślałem sobie, no ale skądś tych klientów mam. I potem w rozmowie z klientami okazało się, że oni śledzą mój profil, ale nigdy nie są w stanie wykrzesać tyle energii, żeby wcisnąć ten like, czy wcisnąć możliwość dodania komentarza. Nie chce im się, po prostu albo może są zabiegani, albo po prostu nie mają czasu. Czasami ludzie się wstydzą też komentować. Widzę tutaj nawet wśród Was na YouTubie, przecież jesteście odważnymi fotografami, robicie zdjęcia, śledzicie to, co się w fotografii dzieje. Wy też w większości przecież nie zostawiacie komentarzy, nie klikacie y, polubień. Część z Was nawet nie subskrybuje tego kanału.
Ja się tak staram.
Ale nieważne, bo sednem przekazu dzisiejszego dla fotografów, tej mojej wiadomości, tego mojego manifestu jest to, że możesz być małym gigantem, jeżeli zaakceptujesz to, co ci się udało w tej chwili już osiągnąć. Nikt z nas nie urodził się jeszcze geniuszem fotograficznym. Wszyscy musieliśmy przeczytać, co to jest I S O, co to jest czas naświetlania, co to jest przysłona i te wszystkie inne techniczne rzeczy. I mimo tego, że kiedy wchodzi się w fotografię, to wszystko się wydaje jakąś czarną magią, jakoś zdołaliśmy to ogarnąć i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy w tej chwili. Więc spokojnie możemy być tam, gdzie planujemy być, tylko potrzeba uzbroić się w cierpliwość. Najgorsze, co można zrobić, to porównywać się do innych fotografów. To, że ktoś ma trzydzieści tysięcy fanów na Instagramie, to jeszcze o niczym nie świadczy. To, że pokazuje jakieś zlecenia na Islandii, czy pokazuje jakieś współpracę z nie wiadomo jakimi firmami, to też może być tylko i wyłącznie kreacja. A ja jestem jeszcze osobiście za takim podejściem, żeby nie zazdrościć, że inny fotograf tam ma jakieś zlecenia, jakie ma. Właśnie cieszmy się z tego, że ktoś nam daje taki przykład, że swoją wytężoną pracą, ciężką pracą i wysiłkiem włożonym w to, żeby się rozwijać, osiągnął taki poziom, że już ma takie zlecenia, że ktoś mu tam płaci, żeby poleciał do Stanów, zrobił jakieś sesje, że jakaś firma zdecydowała się na długofalową współpracę z tym fotografem. Bo ten przykład powinien być właśnie naszym takim motywatorem, że się da, że nie musimy przecierać szlaków, że ktoś, jakiś fotograf już przed nami przemierzył tę drogę i pokazał, że się da. I być może jedno takie zdanie, które ostatnio mi się spodobało, będzie też dla Was takim cennym drogowskazem, bo mówi się, że twoi idole zostają później twoimi największymi rywalami. I w takich kategoriach myślmy o tych osobach, które oglądamy teraz, do których się porównujemy.
których karierę śledzimy z zapartym tchem, że oni wkrótce mogą być naszymi największymi rywalami, że my możemy ich dogonić, bo wszystko da się zrobić. Być może oni wskoczyli właśnie na jakąś falę, byli w jakimś trendzie, który dopiero się rozwijał, oni byli prekursorami tego trendu w fotografii i kiedy ten trend z takiej niszowej rzeczy stał się właśnie mainstreamem, oni wypłynęli, oni zostali bardzo znanymi fotografami i w tej chwili może twoje zdjęcia są niemodne, myślisz sobie, o, ja nie jestem w żadnym trendzie. Nie szkodzi. Trzymaj się tego, co Ci się podoba w fotografii, bo trendy się zmieniają co kilka lat, zmienia się gust ludzi i to, czego ludzie szukają w fotografii, więc Ty może dzięki Twoim zdjęciom wypłyniesz w następnej fali. Nie staraj się kopiować tego, co jest w tej chwili w modzie, bo to jest tak jak z nauką informatyki na uniwersytetach. Kiedy idziesz na uniwersytet, to, co się tam uczysz, to już jest dawno przebrzmiałym tematem. Musisz być o krok dalej, musisz wyprzedzać trend, ale wyprzedzisz go tylko wtedy, kiedy będziesz tworzył zdjęcia, które naprawdę Tobie się podobają, które odpowiadają Twojemu gustowi, a nie temu, żeby się komuś przypodobać. Pomyśl sobie, że jesteś fotografem OK, stań sobie przed lustrem i pomyśl sobie, no kurczę, zrobiłem jakiś tam progres w ostatnich dwóch latach, więc jest OK. Więc może postaram się być najokejowszym fotografem na świecie. Czemu nie? Oczywiście nie spoczywaj na laurach, planuj sobie to, co chcesz osiągnąć, ale też doceniaj te kroki, które udało Ci się poczynić, docenić te mikroosiągnięcia, których udało Ci się dokonać, idąc do tego miejsca, w którym jesteś teraz. Masz czas i jeszcze zdążysz nadokazywać w tej branży. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, poproszę Was o zmasakrowanie przycisku kciuka w górę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Niezłe Aparaty. Halo, halo wóz. No, jeszcze... Hmm, tradycyjnie już Was chciałem spławić, a tu jeszcze miałem P S powiedzieć, że jeżeli dodasz sobie ten film do ulubionych, do jakiejś playlisty z fotografią, którą masz tam sobie zapisaną na YouTubie, to będziesz mógł sobie wrócić do tego filmu w każdym momencie, w którym dopadnie Ci jakieś zwątpienie. Będziesz myślał sobie, a dobra, znowu jesień, znowu handra, znowu mi się nie chce i tak dalej. Zapisz sobie ten film i wróć do niego w tych momentach trudnych, bo gwarantuję, że wtedy poczujesz się znowu lepiej. Tak samo jak mam nadzieję czujesz się teraz. Dzięki za uwagę.